Na próbę. Nie chcą czytać moich wierszy. Sam je czytać muszę. Nie będę w tym wcale pierwszy. Nikogo nie wzruszę. Wolny rynek mnie ugniata i pcha na YouTube. Wyciągnę ze szrotu grata, przeczytam na próbę. Głos mam stary, zniekształcony, pooperacyjny. Przeczytam, jestem zmuszony przez rynek mafijny. Posłuchamy, jak to wyjdzie i jak zabrzmi w necie. Wprawa z czasem sama przyjdzie. Wybaczcie, poecie.